Ten bandyta po prostu zakłócił spokojną uroczystość ludzi, naszych przyjaciół wyznania mojżeszowego, którzy przyszli do nas jak do przyjaciół. Od 17 lat czuli się w Sejmie jak we własnym domu. Tymczasem ten bandyta użył gaśnicy, moim zdaniem używając także siły fizycznej wobec kobiety. Zatem to, co powiedział marszałek Hołownia, musi być zastosowane. Wniosek Kancelarii Sejmu o uchylenie immunitetu temu bandycie i każdy poseł, któremu zadrży ręka i nie podniesie swojej ręki za uchyleniem tego immunitetu, będzie należał do bandy Brauna.
4. To samo dotyczyło podziękowań dla prawdziwych patriotów, morderców Żydów z NSZ, z Brygady Świętokrzyskiej. To samo uznania dla żołnierzy wyklętych ze szczególnym wskazaniem na Józefa Kurasia Ognia.
Dość tego.
Flaga Ukrainy na gmachu Sejmu wisi w miejscu przynależnym gospodarzowi. To się nie godzi, to niewłaściwe.
Pokaż certyfikat covidowy. Nie ma czegoś takiego w prawie polskim. Nie pozwala na takie rzeczy polska konstytucja. Filharmonia Narodowa bezprawnie i perfidnie występuje w charakterze lidera segregacji sanitarnej.